O, robisz serek ze szczypiorkiem na kolację?
Nie, terrinę robię.
Te co?
Terrinę.
Dobra, nieważne co, mów składniki.
osiemset gramów serka śmietankowego, dwieście gramów rzodkiewki, dwa pęczki szczypiorku, trzy łyżki żelatyny, szynka w dużych plastrach do formy, pieprz i sól do smaku.
To będzie niezła rzepietucha.
A puknij się! Szatkujemy rzodkiewki. Trzy łyżki żelatyny rozpuszczamy w jednej trzeciej szklanki gorącej wody. Zostawiamy do przestudzenia. Żelatyna stygnie, kroimy szczypiorek. Formę wykładamy folią spożywczą. Tak przygotowaną formę wykładamy plastrami szynki. Robimy to naprzemiennie. Do masy serowej dodajmy pieprz, sól, przestudzoną żelatynę. Wszystko dokładnie mieszamy. Na koniec dodajemy szczypiorek. Delikatnie mieszamy. Gotową masę przekładamy do formy. Górę przykrywamy pozostałą szynką. I wkładamy do lodówki na kilka godzin. Marek, terrina gotowa! Próbuj!
No wreszcie.
No widzisz, i kto miał rację.
To połączenie sera, rzodkiewki i szynki.